A co tu taka stypa na tej kanapie, siemanko, Mad Dogowe świry, witam państwa wszystkich bardzo serdecznie. Ja przepraszam was, że zostawiłem was z tymi nudziarzami. Wiecie, że to ja zawsze jestem królem imprezy, prawda?
Tak. Największym.
Ta.
Król imprezy.
Wątpisz w to?
Tak, wątpię w to.
Ty też w to wątpisz?
Ja też w to wątpię.
Tak więc musimy rozwiązać ten spór w najbardziej imprezowej grze, jaką znamy, czyli we Frantic na PlayStation 5. I to jest taka gra, w której Lisek nam podpowiada różne rzeczy, więc Liska trzeba dobrze słyszeć. Dlatego też mamy wspaniałe słuchawki od Mad Doga. Ja mam swoje...
Też mam swoje.
Ludzie, tu
Ja bym miał być dla Przema.
No miał być dla Przema, no.
nikogo nie ma.
Ale nie ma Przema. Przemo urlop ma.
A, racja, wziął urlop. W takim razie mamy również słuchawki dla Kacpra. Jest to model GH900. Te słuchawy testujemy już od jakiegoś czasu i są naprawdę mega wygodne, mega lekkie. Mają odpinany, dopinany kabel, odpinany, dopinany mikrofon. Ale najważniejsze jest to, że leżą perfekcyjnie. I czuję się teraz, jakbym miał chmurkę na uszach.
I dobrze tłumią dźwięk, bo nie słyszę Norberta.
Co mówiłeś?
To jedna z ich największych zalet.
No właśnie, to jest jedna z największych zalet. Kacpi dobrze mówi.
Więc jak macie kogoś, kto wam ględzi nad głową, podczas gdy wy uprawiacie profesjonalny gaming, to możecie sobie sprawić takie właśnie słuchawki i odciąć się i sobie słyszeć bardzo dobrze gierkę. Co więcej, w 7.1. Tak więc po takie słuchawki zapraszamy do linku w opisie. My na szybko może otwórzmy i podepnijmy nasze.
Dawaj, gramy. Podasz mi nóż? A swoją drogą to ten...
Nie, musisz to zrobić widelcem.
Dobra, zrobię to widelcem.
Czekaj, ja cię nakameruję. Dawaj, Kacpi, unboxing, lecisz, imprezowy unboxing Kacpra.
Let's go!
Ale nie zniszcz pudełka. A chcesz nóż?
Specjalnie dałem mu widelec, bo to będzie zabawniejsze.
Nie, co ty? Challenge.
Challenge?
Challenge.
Challenge.
A o co?
O słuchawki Przema.
<laughs>
O!
Mamy mikrofon, ale tego nie będę potrzebował, bo nie chcę się komunikować z nimi.
Co, case robi wrażenie, co?
Robi wrażenie, oddaje mocno, a są mi słuchawy.
I wymienne nauszniczki.
Tu są wymienne nauszniki, ale na razie zostajemy przy tych.
Przymierz, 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 przymierz.
Poczekaj, poczekaj, otworzymy do końca i dopiero.
Przecież kabla jeszcze potrzebuję,
No właśnie, potrzebny jest kabel. A oprócz kabla jest wlepa. I to zostawię dla Przemka.
Uła. <laughs>
Cały system okablowania jest USB z pilocikiem do sterowania słuchawami. Jest kabelek jack.
którego będziemy potrzebować.
Też z pilocikiem do sterowania słuchawami.
Dobra, panowie, to teraz wszyscy słuchawki na łeb. 3, 4. Jest git. A, jeszcze jedno. Osoba, która...
Co jest?
Osoba ta, która będzie królem imprezy, dostanie stówę na własną imprezę. Także Rozstrzygnijmy to. A i właśnie, skoro już o zwierzątkach mowa, bo dzisiaj gramy bliska, ostatnio graliśmy w grę z kotkiem. Możecie ją zobaczyć, klikając w kartę tutaj, graliśmy razem z rybą i zabawa była, no z pieskiem byłaby lepsza, bo Mad Dogersi górą.
Kocia była kocia.
Zostawcie łapki w górę nasi Mad Dogersi, zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i co? Zaczynamy!
Czas was pokonać.
Zaraz zobaczysz, chłopie, moje lata melanżowania.
Iść.
No i jesteśmy w grze.
O!
Nasze zwierzaki właśnie. Ryba wykluł sobie pierwszego, jesteś piesełem.
Jestem piesełem.
A mogę sobie zrobić zdjęcie. Robię zdjęcie. <laughs> Kacpi jest żirafą.
Kacper jest żyrafą, której ktoś chyba przywalił. Albo jest po bardzo ciężkiej imprezie.
Oj, bardzo ciężka impreza. A ja? A ja jestem pawianem, patrz, jestem Dis Król Melo.
No pasuje, bo jest przez król przez otwarte.
Król przez U otwarte napisałem. <laughs> Bo jestem po melanżu, to mogę literówki robić.
To zdecydowanie pawian.
<laughs> O, lis mówi.
Zaczynamy grę. Zbierzcie jak najwięcej koron w przygotowanych przeze mnie wyzwaniach, aby osiągnąć ostateczne zwycięstwo.
O, ostateczne zwycięstwo.
Tu i tam pojawią się też monety,
Moje będzie.
No, ta jasne.
Chyba kpisz.
a więc zbierajcie je za wszelką cenę i wydawajcie, jakby od tego zależało wasze życie.
Dobrze.
Bo
Runda.
Runda 1 z 2. Tam było dwie rundy są, tak?
Ja.
Czemu jestem ostatni już? Dobra.
Aha, bo tutaj mamy iść do przodu, jejku, ja zapomniałem.
Nie, nie, do tyłu musisz iść.
Myślałem, że tutaj będziemy unikać różnych przeszkód.
No musisz do tyłu iść.
O nie, ktoś pozbierał monety. Zostaw mi te monety, chciwa żyrafo.
Odejdź ode mnie, idź stąd.
Ej, ryba zbloczony.
Nie jestem zbloczony. Ja umiem. O, monetka moja. Ha.
Nie, bo moja chyba.
Moja, ja zebrałem.
A tutaj jest z przodu i to jestem...
Moja, co ty gadasz, gościu?
O nie, żyrafa mnie wyprzedza. No nie, co się przedzierają.
O, dobrze. Ha, ha, ha.
Nie!
O tak.
Nie no, puść mnie!
Jeden dzban pokonany.
Nie no, co to miało być?
Ho.
Teraz czas na małpę. A nie, jeszcze ma dwa życia. Ej, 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 ej. Nie podoba mi się to. O, monetka, monetka.
Idź przodem, idź przodem. No idź sobie, idź na dół, idź.
Jestem chciwy.
Może go ekran zniszczy, może go ekran zniszczy.
Nie, bo jestem chciwy, ale mądry.
O nie, dwie monetki, ale nazbieracie tych pieniędzy.
Idź za.
Potem kupimy wszystko.
Chciwy Kacpi. Jest pierwszy!
Drugi.
Ale to nie ma znaczenia, wszyscy przelecieli.
Otrzymujesz jeden punkt za każde serduszko zaniesie.
Jeden punkt za każde serduszko.
Czyli tylko Kacpi 2.
I co, jesteśmy na remisie pierwsi?
A co, monetki?
Tia. Haha.
A będą jeszcze monetki? O, są.
Na pewno.
Właśnie zdobyłem dwie chyba.
No, utknąłem.
Zestakowałeś się, stepujący rybo?
Stój, nie idziesz nigdzie. Oj, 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 oj.
O, to co lubisz, Kacpi, tamte te.
Aj, nie w tą stronę. Te orzechy trzeba było mu na łeb walnąć.
Pal gumę.
Oj, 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 nie podoba mi się. <laughs> Ha, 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 ha.
No co ja? Przecież to Nod mi przyjął na łeb.
Ale krety.
Przyjęliśmy razem, a ryba utknął i tak. Ha.
Oj, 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 było niebezpiecznie.
Co jest?
No tak, tak, róbcie tak właśnie jak robicie.
O nie, ej, co jest?
10 tysięcy. O nie!
No ale gamoń.
O nie, orzeszek! O nie!
<laughs> Ale dureń.
O tak!
O nie!
O tak!
O nie!
<laughs>
Dobra, wywalam się.
A! Teraz
No nie, ej, ryba jest na prowadzeniu.
tylko Kacpiego wyeliminować.
Pal gumę, dobra.
Będzie winek. Kurczę!
Nie.
A może nie zdąży dolecieć. Nie, no zdążył.
Nie.
Dobrze, zwycięstwo jest moje.
Ograł nas ryba.
Nie no, co ty. Jest to dopiero pierwsza konkurencja.
Ktoś go widział kiedyś na melanżu? Ja raz widziałem, lemoniadę chłop pił.
<laughs>
6, 5, 5.
Przecież nie wiadomo, że się kolkę pije.
Wygrywa nasz ogar.
Zostaliście pokonani.
Aportuj mi.
Patrzcie na mój taniec zwycięstwa.
Chyba ryba.
Najbardziej ekologiczny zwierzak zużył najmniej paliwa. Oto nagroda.
O, kto?
To na pewno ty, przecież ty <laughs> ledwo co leciałeś.
Ceny benzyny, ratujemy planetę i
2, 3 kobuście.
OS-a?
Nie, żyrafa jest najbardziej oszczędna.
<laughs>
Ozłocił mnie, ozłocił mnie.
biurowe rydwany.
O.
O, walka krzeseł.
O, to jest koks konkurencja.
Nie, nie, to jest to, kto bliżej na środku, a nie walka krzeseł. Czyli walka krzeseł, no.
To się nazywa curling? Curling?
Nie wiem, jak to się nazywa, stary.
Jakoś tak.
Myślę, że w żadnej wersji się nie gra krzesłami.
<laughs> Jedziemy! No i to jest kozackie.
Umieść pułapkę. No wiadomo, że będziecie chcieli tędy. Nie podglądaj. Dobra, ja jestem pewny, że wy nie daliście na środku i pomyśleliście, nikt środkiem nie pojedzie przecież.
Pojedzie tam ten mały guzik.
Więc pojadę środkiem.
<laughs> Galer dureń. <laughs> Co?
<laughs>
Co?
Jesteś w samym środku i wszyscy biorą cię na celownik.
Wypchnij go, Norbi.
Dzięki, Kacpi, za taką pułapkę dobrą.
O nie! Sam siebie wywaliłem. Kacpi, wszystko w twoich rękach.
Do boju, Karle ręce, gadżeta. Co?
Dobra.
Nie!
Co?
Dobra, łatwo z wami. No to nie jest dobra sytuacja dla mnie.
Jak to nie?
No bo pierwszy zaczynam ostatnio, nie podoba mi się to. Wezmę się tak schowam tutaj za tym.
Coś się skitrał chłop. Dobra, to ja zrobię tak, że spróbuję... O! Nie jest najgorzej.
No i...
Kacpi, twój strzał decyduje o wszystkim.
Dobra, idę stąd.
O nie!
Issa?
No niestety.
No i Kacpi pierwszy, ja drugi, ryba trzeci?
Tak.
Chyba tak. Jest Kacpi pierwszy, ja drugi.
Czemu ty uciekłeś ryba z tego kręgu?
No bo się obraziłem.
Nie chciał być w kręgu podejrzanych.
A
Dobra, pułapka umieszczona.
ja pierwszy.
No ale teraz będę ostatni, chociaż tyle.
Tak?
No. No, dobry strzał, Kacpi nawet.
A, dziękuję.
<laughs> Nie!
Dobra, patrzcie na to.
Co ja zrobiłem?
Pół. No i oboje jesteśmy Kacpi na niebieskim. Kozacko, nie?
A, jestem bliżej.
Wybij go.
Nie wybijaj mnie.
Nie, nie, nie.
Możemy się zaprzyjaźnić i będziemy na zawsze razem.
Żeby się nie wyrąbać na głupi ryj.
Co to miało być?
Uuu.
<laughs> Jest sam środeczek! Kaspik wypchnięty! Ej, wyeliminowałem konkurencję!
No.
O ty!
Tylko że <laughs> wypadłem z tego.
Ale to nie ma znaczenia chyba.
Dla mnie ma, bo nie mam punktu.
Bo wszyscy mają 0. A tak to bym cię ograł.
Nie, bo wy macie dwa, wy trzy, a ja mam 0.
Aha.
To dla mnie to jest do dupci.
Licytacja!
No Jezu, ostatni będę.
Ktoś chce wydać ciężko zarobione pieniążki i zyskać nieuczciwą przewagę?
Tak,
Czekam na ofertę.
Nieuczciwa przewaga to to, co uwielbiam
koniecznie.
No
najbardziej.
Na tej licytacji mamy spiczastą czapę, krzesło sprężynowe i zestaw rozbrajacza.
tak.
Okej.
Trafić.
Oj, oj, oj. No niestety. 11? Za czapkę?
No i co?
A to Norbi.
Zwrotów nie przyjmujemy.
No, ja dałem 4.
1-5.
Te pułapki sprężynowe w ogóle mało robią, mam wrażenie.
No wiadomo, mało robią. Dawaj, skacz.
Kacpi, no co,
To nie skacze.
A, to Kacpi.
dużo robią? Wcześniej dałem na środku, to mnie tylko do góry. O, to jest moja właśnie. <laughs>
Totalnie nic nie robią.
Totalnie useless. Ty, to mi się podoba.
Ech.
Ja jestem kaskaderem, mam certyfikaty 4, odbijam się od ściany i lecę na środek.
Odbitka?
Patrz to, chłopie,
No, no. O, tam jest ściana, nie widziałem jej
No.
robię w Hollywoodzie, robię w Hollywoodzie.
wcześniej.
No, blisko.
Blisko.
Ryba.
Dlatego ja to zrobię 2 razy lepiej.
Musisz.
I będę bliżej.
Nie trafisz nawet w skocznie. <laughs> Zrobiłeś to 2 razy lepiej, masz punkty stylu.
<laughs> Punkty stylu dla mnie.
O,
Issa?
Uuu.
Kacpik.
Kacpi. Kacpi!
Dalej nie idę.
Ty, Kacpi, opowiesz mi, jak będzie po drugiej stronie?
No, no, no.
<laughs> I teraz, czy Rybito to ogra, czy Rybito to ogra?
Dobra, dobra, patrzcie na to.
Zebrał monetę, odbił się od ściany i nie ograł.
Ajajaj.
Czyli teraz będziemy na remisie, Kacper, chyba. Czy nie?
Nie,
Czy
Nie, bo ty
będziesz miał
wygrał?
masz razy 2.
więcej.
Aha, miałem, widzisz, czapka! Worth it!
No nie.
Zwycięzcą jest
Dobra, najważniejsze, że ryba przegrał.
Ale was zorałem.
Pawian.
Diskról Melo, zwycięzca. Aha, aha,
Niech no spojrzę.
Pawian wygrał, a nie jakiś dis.
aha, oh yeah, oh yeah.
Co?
Pawian wygrał przecież.
Zwierzak, który najczęściej spuszczał łomot pozostałym, zasługuje.
Czekaj, nie słyszę cię, bo tak wygłuszają.
O, no i co?
Za co? Czemu on powiedział do ciebie o garze? On się pomylił chyba.
No bo jestem ogarem.
Z pomyłka jakaś, stary.
Dobra. Okej. Najwięcej razy wyrzucił mnie Disk Melo.
No mnie też.
Pora się odegrać.
A mnie ryba.
Żeby wygrać, nie daj się wysadzić. Zbieraj monety za przetrzymywanie bomby.
Uuu.
Nie ma problemu.
Chyba tego nie graliśmy.
Chyba nie. Albo gra... Czekaj, musisz przytrzymywać bombę i zbierasz punkty, tak?
Naciśnij przycisk, by podać bombę.
Graliśmy w to.
A i komu wybuchnie, ten ma wtopę.
Tak. Ale dostajesz kaskę, jak ją trzymasz. Masz kaskę.
Ja mam psychę ze stali, chłopie.
O!
<laughs> No nie!
Issa.
Ale to był tutorial, nie?
Dobrze.
Nie.
O rany, Julek, spójrz na siebie.
Nie, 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 tu nie ma tutoriali.
A teraz wszyscy pozostali
O nie.
A to jesteś ty w ogóle ta plama.
dostają koronę.
Pawiano plackiem.
Czas na emocje.
I po koronie dostaliśmy za to.
Nadchodzą rycerze ciasta.
No tak, tak, tak.
Serio?
No.
Ale oszustwo.
Okej, tego nie graliśmy chyba.
Zbierz jak najwięcej pączków. Nie trzymaj wybuchowego pączka, gdy minie
O, ryba na takim jeździ do roboty, wiesz?
<laughs>
No.
czas.
<laughs>
Jeździłem, Norbi mi taki kupił.
Tak, powiedział, że to oficjalny pojazd służbowy. Przemo na nim jeździ do dziś, dlatego wziął urlop. Powiedział, że na 3 miesiące bierze.
Zbierz jak najwięcej pączków.
<laughs> Dopóki zima się nie skończy, powiedział, że po zimie przyjedzie. Ale wiesz, ja mu zrobię niespodziankę, kupię mu na to łańcuchy.
Zbierajcie pączki.
Zbierz jak najwięcej pączków.
Pączki ekipy!
Nie trzymaj wybuchowego pączka, gdy minie
<laughs> Tak.
Nie, co ty gadasz?
czas.
A. Ej, nie wiedziałem, że tak można.
O, co to za nielegalna akcja?
Dobra, dobra. No, wszystkie zgubiłem. No. Kacpi zbrodniarz ma wszystkie.
Tupcam! <laughs>
O, dobrze.
No wszystkie pokradł!
Nie!
Dobrze, nikt nie miał żadnego.
To była pierwsza
Nie, Norbi ma
Nie, no on miał
strzelanka.
jednego.
Haha, jest!
jednego.
Zdobywasz punkty za zebrane
Król
Nie!
pączki.
Przez całą grę miałem najwięcej, a ten gamon mi zepchnął na ostatnią sekundę.
pączków, król melanżu.
Jeden punkt. To niezły ten, szefo. Ja nie chcę tego pączka.
Ja też nie chcę.
Jestem jak kurier, jestem tu, by dostarczać.
Ucieczka.
<laughs>
<laughs> Dostawa!
Ktoś zebrał zielonego pączka.
U, 3 punkty.
O!
Zielony pączek jest warty 3 punkty.
O kurde. Takie są tu rzeczy?
Ha, ha.
To o tym nie mówili wcześniej.
No, powiedzieli teraz. O, dzięki, stary.
Ej, czemu ja go dalej mam? Miałem wjechać w was, ja w was wjechałem?
Nie! Norbi, bierz go! Nie!
<laughs> Wybuchnij!
Nie! Pu!
Boom!
<laughs>
I co?
No, 6 punktów.
Co?
No to siema.
Co?
Dobra, oramy go.
Nawet tu pączków tyle nie ma, stary.
Są, jest tyle. Jeszcze dojdą na pewno jakieś zielone zaraz spadną.
No weź se, weź se, bo Kacpi, weź se.
Ło!
Ej, oddawaj!
Nie! Oddawaj!
Nie, nie, on ma tego wybuchowego, niech go trzyma.
Złodziej!
Nie!
<laughs>
Nie!
A ja mam zielonego, mi podwoi punkty. Mogę cię ograć, ryba, patrz.
Będziesz miał 6, no.
Plus 6, a ty plus 1.
Ja 1.
Yes, yes, yes!
Ale po co ty, Kacpi, wjechałeś w niego na końcu?
Sprawdźmy, kto wygrał.
Na ostatni moment cię dałem wybuchaje.
Pawian. I <laughs> jedno z was bardzo chętnie kładło łapki na wybuchowym pączku.
Tu jest napisane, wygrywasz grę, to o mnie.
No ja wiem kto.
<laughs> To mnie naprawdę rozbawiło.
Małpiata.
Żyrafa.
A nie.
Ja go zbierałem, żeby
No tak, w sumie.
No i ozłocił mnie pan.
podać dalej.
Trzeba go wyeliminować na koniec.
O, to jest ostatnia gra przed finałem.
Chyba tak, no.
O, uwielbiam to.
Uuu, ja nie lubię tego.
I to mi się kojarzy z takim starym Crashem na PSX-a. Była tam taka minigra.
To jest przedostatnia?
A fajne to jest, fajna jest fizyka na tym lodzie.
Właśnie nie, jest do dupci.
Kozacka jest. Ej, kto ze mną formuje Zordona?
Nie! Ja z Kacpim uformuję Zordona.
Czas uatrakcyjnić zabawę.
Megazorda, pfu, Zordon to siedział w tubie, zapomniałem. O nie!
O!
Oj, ktoś spadł.
Dupcaj!
Nie.
Ale też spadłeś.
Ej, wszyscy spadli!
Jak?
Ja! Nikt nie wygrał rundy!
No bo jesteś słabiutki, no.
Uwaga, super pawian.
No spadłem!
Co się stało, rybcia?
Ja pierdzielę.
A masz.
Promień zamrażający zwolnij.
Headbutt. O nie, dlaczego we mnie?
<laughs>
Czemu mi na garbie jeździsz?
Pośpieszcie się.
Słyszałeś? Pospiesz się.
Daj, dupnij go.
Spadaj szybciej.
Ostry sos odwraca sterowanie.
O nie!
O nie, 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 nie.
I dostałem, ej, ja dostałem...
No nie! A Kacpi!
A bo to ty mi rzucałeś przeszkadzajki.
Kacpi, no jak?
Ale no widziałeś to!
No ja ci rzucałem, tak.
Dlatego dostałem dwie, ty mi rzucałeś. O nie!
Ale Kacpi, jakim cudem ty spadłeś, jak ja ci go zepchnąłem za ciebie?
Ja nie wiem, idę spychać tego.
Widzicie, wiatr w oczy jak na razie na remisie.
No. No bo Kacpi sabotuje.
A ja będę sobotował w sobotę na melanżu za stóweczkę eleganckim, normalnie, tak
Nudy.
O tak, chciałbyś.
o.
No.
Wyjazd!
O, Kacpi?
Rakieta w butelce?
Wyjazd!
Sięgnij gwiazd.
Nie.
No, uratowałem cię chyba.
Nie. Nie. Nie.
Co jest?
Rakieta w butelce.
Teraz nie spadniesz, Kacpi. Przytrzymam cię w górze.
Isa!
<laughs> Ten, co mu grę wykierował! Ryba się nie umie ślizgać, ale przeszkadzajkami to się posługuje.
Wyjazd!
O.
Kto tutaj Megazorda ze mną?
Ja.
Czemu mi na garbie? We. Dobra, spadniemy razem, ryba.
No nigdzie nie spadniemy.
Niech no zerknę.
To jesteśmy ciężsi od żyrafy, można ją zepchnąć.
No wyjazd stąd. Oj, ale wieje, ale wieje. Iś.
O nie, o nie, o nie, nie, czemu mi tam wieje?
Zawieja, zawieja.
O, jak się wyratowałem. O nie!
O!
Oj, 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 oj,
Tak, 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 nie spadać teraz tylko.
O nie!
O tak, o tak.
Moja ostatnia szansa, żeby się odkuć. 30 sekund.
Nie masz szans, gościu.
30 sekund, no raczej ostatnia.
I będzie potrójny remis, jak się odkuję.
Bez szans jesteś.
O nie, czemu ja poleciałem w tamtą stronę? Kolory mi się mylą.
Bardzo dobrze. Jestem bezpieczny.
No zejdź z niego, bo się was zepchnąć nie da.
Co? Mam zejść z niego?
Zabawmy się trochę.
Złaź z niego.
Co wy na to?
Dobra.
O nie!
No złaź z niego. O.
O, bardzo dobrze.
Ech, no nie.
2, 2, 1 i ja wygrałem.
Zobaczymy, czy to remis? Nie uwierzę, że dalej zostaniecie przyjaciółmi.
Bo jestem lepszy.
Kacpi chyba ryba. Jak bansują.
Jedno ze zwierząt najdłużej ujeżdżało swoich
<laughs>
Ja.
No, ciekawe kto to mógł być.
przeciwników, a to według mnie zasługuje na malutką nagrodę.
To na pewno ja. Co?
A ja mówiłem ci przed grą, że tak będę na waszych garbach jeździł, to to miałem na myśli.
Co? A, że on był na dole.
Pokażcie, na co was stać.
Czyli ty masz 3 życia, a my po 2, okej.
Zaczynamy?
Mhm. Dokładnie tak. Ja mam 4.
Aha.
Każdy ma
A, my po 3.
Cóż, nie pójdziecie do boju z bosymi kopytami?
jedno od buta.
Działko zamrażające spowoduje sprzedane.
No nie!
Haha!
Dostałem plecak albo krzesło.
O, ktoś tu nie dostał tego, czego chciał. Co powiecie na resztki?
Ile miałeś, Kacpi, kasy?
40.
Ile?
40.
Ile? Ja miałem 17, a ty ryba?
No, ja miałem 34.
Chyba się nada.
Czy jak ja wygrałem najlepszą broń?
No bo sam licytowałeś.
Ale może warto najpierw
No właśnie.
Zmindgame'owałem was.
wypróbować?
Siła umysłu, nie pieniądza, widzowie. Okej, kumam chyba.
A teraz czas na ostatnie starcie.
A, czyli ja mogę skakać, no super.
Fajnie, nie?
No to jest moja moc, skakanie.
Wow.
No to pozdro.
Wow, jak nas wynosi, ale muzyka dowalona, nie?
No.
Idealne, żeby umrzeć.
Jak moje skakanie. Niesamowita. O, przeskoczyłem cię, Kacpi, jednak koks.
Dobra.
A ja się czuję jak w krainie lodu. Mam tę moc, mam tę moc! Kurde, tylko nie trafiam nią. I kurczę, nie trafiam nią!
O, nie, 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 nie. Nie, nie, nie!
Bardzo dobrze. No i co? Proszę cię. Widzisz, co ja mogę robić? Mogę robić tak, tak,
O nie!
Dobrze, dobrze, zrobiłem mu
Kurczę, popatrzyłem na ekran.
slalomem.
earthquake'a pod nogami.
I...
A, to
Tak?
Tak.
dlatego!
<laughs> Dobrze, Kacpi.
No i znowu mi przeszkadzają, dobra. Jazda z żyrafami.
Nie, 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 było blisko.
Ej, ale kurczę, ten zamrażacz to taki trochę ciężko, żeby szybko na niego zareagować, w sensie...
Nie!
Ała! Nie, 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 było bliziutko.
O, zamrażacz OP jednak, zmieniłem zdanie. O!
Nie, no czemu ty...
O, dzięki, Kacpi.
Nie, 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 nie.
Nie!
Nie, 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 nie!
Dlaczego? Nie!
Dobrze.
O, najgorzej. Patrz, ile ryba ma żyć, mamy po jednym tylko.
Fokus Norbi, Kacpi, fokus Norbi.
Fokus ryba, bo ma najwięcej żyć.
No tak, no fokus
Fokus Norbi.
On cię wykorzystuje.
ryba.
Nikogo nie wykorzystuję, fokus Norbi.
Fokus ryba.
Oj, sorry.
No i to jest fokus ryba.
A to pech. Ale życie toczy się dalej.
A tu pech pawian zdech!
Przynajmniej dla reszty z nas.
<laughs> Ale dostałeś na dziurę.
Nie, nieźle, Kacpi, nieźle.
Sabotuj go, proszę.
Sabotuj go, on cię zepchnął.
Ale niechcący, przysięgam.
A chcący.
Dostałeś taki odrzut, stary.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ohoho.
<laughs> Co ryba?
Oj!
Nara!
Trzęsienia ziemi?
Nigdy nie spadnę.
Co? O!
Ej, to krzesło jest chyba najbardziej OP jednak.
Przestań we mnie strzelać, Norbi.
Nie no.
Właśnie to robię cały czas.
No.
<laughs> O, nara!
No wiem, bo strasznie szybko spode mnie spada.
Wyklikany rybito. Kacper, musisz się utrzymać, ja będę w niego rzucał.
No.
Stary, patrz, co się dzieje.
Ja już tylko spamuję rybę teraz tymi przeszkadzajkami, bo to, że się zawala ziemia, to jest to, że ja w niego klikam.
O! Ja wiem, ja wiem. O nie, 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 nie.
O, bardzo dobrze.
O nie, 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 nie. Jest źle, jest źle, widzowie.
Naura, naura.
Nie!
Tak kończą kumple z imprezy.
To tylko sen. Cóż, niestety.
O tak, o tak. Tańczę, o tak, o tak. Macie, też wam zatańczę, o, patrzcie.
No, jak taki z ciebie rozrywkowy gość, to teraz wiesz, co możesz zrobić?
No.
Możesz se z widzem pogadać i tak rozrywkowo odcinek skończyć.
Nawet to, że Przema nie było, to nic nie dało.
Ale
Dobra, chodź, idziemy z Przemem sobie zrobimy prywatkę.
Nic to nie dało i tak. Z Przemem
Prywatkę sobie zrobimy.
wracajcie, bo przegrańce sprzątają.
się gra lepiej.
Taka jest zasada imprezy. Więc wracać tu.
Nie, nie znam tej zasady.
A jak wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i wpadajcie do linku w opisie, żeby kupić sobie takie super słuchaweczki. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Tamci już poszli, więc cześć.